Cześć! Partner dzisiejszego odcinka to Surfshark VPN, dzięki któremu możemy bezpiecznie korzystać z sieci. Tak jakby to była nasza prywatna sieć. Po pierwsze, nikt nie będzie Cię podglądał, co będzie szczególnie ważne, jeśli korzystasz na przykład z publicznego Wi-Fi. A po drugie, możesz omijać cenzurę i wybrać, z jakiego miejsca na ziemi aktualnie wirtualnie klikasz i obchodzić różne ograniczenia w oglądaniu na przykład filmów dla różnych krajów, czy też kupować taniej bilety na samolot. Zabezpieczyć możesz praktycznie wszystko: Androida, iOS-a, Windowsa, Linuxa, Chroma, Firefoxa, Xboxa, PlayStation, Apple TV i tak dalej. I co ważne, wszystkim, wszystkim komu ufasz. Czyli z jednego konta możesz zabezpieczyć urządzenie dla całej rodziny. Jest też rabat. Na stronie Surfshark Deals łamane przez Zachar Off, link znajdziesz w opisie, znajdziesz 83% promocji i 3 miesiące gratis na hasło Zachar Off. Zapraszam. Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj zaprezentujemy Wam Fiata 500. Właściwie to przedstawiać go nie trzeba, każdy go zna, jest na naszych drogach już od wielu lat i nie brakuje zapewne samochodów, które mają wielkie przebiegi, ale ten samochód ma minimalny, mikroskopijny przebieg, co więc został odebrany właściwie parę miesięcy temu. A o Fiacie 500 opowie Wam Julia. Zapraszam.
Cześć, jestem Julia, jestem z Krakowa, mieszkam w Krakowie i przyjechałam do Zachara dzisiaj z moim pięknym Miętusem, Fiatem 500 serii siódmej z rocznika 2019, więc jest nowiutki. Jeżdżę nim od połowy marca 2020 roku, czyli niecałe 3 miesiące. Przejechane mam dopiero 3000 km, więc to jest minimalny przebieg. Wybrałam go dlatego, wydaje mi się, że z oczywistych powodów wygląda pięknie, prezentuje się przesłodko i myślę, że każda kobieta zwraca na drodze uwagę. Co oczywiście nie jest najważniejsze, ale jest przyjemne. Wydaje mi się, że jest idealnym samochodem do miasta. Z tatą podjęliśmy decyzję, że również do nauki, bo jestem młodym kierowcą, więc wydaje mi się, że jest łatwy do cofania, do parkowania. Jeżeli chodzi o wybór auta, to tak naprawdę za główną decyzją nie stałam ja, tylko mój tata, ale wydaje mi się, że byliśmy zgodni, jeśli o to chodzi. Szukałam auta małego, szukałam auta, który był po prostu Fiatem 500, nie było tak naprawdę <laughs> żadnych alternatyw. Pytanie było tylko w sumie o chyba kolor lakieru i wersję i czy używany, czy nowy z salonu, bo Fiat 500 był moim marzeniem, odkąd gdzieś tam zobaczyłam go pierwszy raz na drodze, jak miałam nie wiem ile, 14 lat, więc myślę, że był to wybór oczywisty. Jest to auto, tak jak mówiłam już wcześniej, łatwe do nauki i wydaje mi się, że tylko o to chodziło. Może przegięłam z tym, że nie braliśmy nic innego pod uwagę. Ogólnie mój tata jest fanem wszystkiego, co włoskie i myśleliśmy o włoskiej motoryzacji. Brana była pod uwagę Alfa Romeo Mito lub Giulietta.
Ale mi się wydawało, że to jest jednak no, najlepszy wybór i stanęło na Fiacie 500. Auto było konfigurowane, było całkowicie wybierane przez nas. Jest nowe od początku moje i jest dokładnie tak w środku i na zewnątrz tak jak chcieliśmy, więc całkowicie jest moje.
Zgaduję, kto wybrał kolor.
Ja, zdecydowanie ja. <laughs> Silnik ma pojemność 1.2, jest to benzyna, ale wydaje mi się, że w większe dane techniczne nie potrzebuję się tutaj wgłębiać, bo to myślę, że dla kobiet nie jest zbyt istotne, dla mnie również nie było, więc wydaje mi się, że można na tym <laughs> zakończyć. Przy spokojnej jeździe, takiej naprawdę spokojnej, takiej hamowanie silnikiem i te sprawy, można zejść poniżej 7 litrów na 100 km, ale to już jest naprawdę taki max, max, co można uzyskać. Tam producent sugeruje chyba 4,9 litrów na 100 km, no ale to jest niewykonalne raczej. W trasie on jest totalnie, no to jest totalnie auto nie do jazdy w trasie. On w trasie jak ma te jednostki paliwa, to one spadają po prostu tak po kolei i to w ogóle nie ma sensu, więc jazda po mieście spokojna około 7 litrów. Więc jeżeli chodzi o wnętrze, to tutaj właśnie bardziej się skupiliśmy na konfiguracji. Super sprawą, która, że tak powiem, jakby rozszerza ten samochód, tutaj sprawia wrażenie, że ten samochód jest większy, to jest ten dach panoramiczny, zasuwany na taką roletkę. On nie jest otwierany, ale po prostu rozszerza tutaj wnętrze. Super elementem jest ten panel, który nawiązuje do koloru lakieru z zewnątrz. Wybieraliśmy również kratkę, właśnie te siedzenia. Dźwignia zmiany biegów jest, według mnie tutaj nie pasuje. To jest właśnie automatyczna dźwignia, a ta manualna jest taka okrągła, opływowa, właśnie tak jak powinno pasować do Fiata 500. Jeżeli chodzi o wykończenie, no to miałam prosić Zachara, żeby nie stukał tutaj nigdzie, bo no, są wszędzie twarde plastiki, to są oszczędności, tak płacimy bardziej za design chyba zewnętrzny. No to raczej nie ma się czym chwalić.
A jak już mówimy o płaceniu, jaki miałeś budżet?
Czy jeżeli chodzi o budżet, to nie miałam określonego budżetu, wiadomo, że nie mogłam szaleć, bo jestem młodą osobą. Decyzja należała do rodziców. No i takie auto się w tym zmieściło. Ono wyszło około ze wszystkim wyposażeniem dodatkowym i tak dalej, około 60 tysięcy, więc to jest, myślę, jak na nowe auto z takim wyposażeniem dość fajna cena.
Teraz moja kolej, test dwumetrowca w Fiacie 500. Prawdopodobnie kiedyś robiłem, szczerze powiedziawszy, nie mam zielonego pojęcia, jak mi ostatnio wyszło. Tym razem wyszło tak. Kierownicę możemy wyregulować tylko góra-dół. Ja muszę ustawić ją w górnej pozycji, dlatego że w przeciwnym wypadku nie mam przestrzeni na kolana. No i po podniesieniu jej tak, a nie inaczej, brakuje mi do poprawnego ustawienia się względem kierownicy całkiem sporo, tak jak widzicie, powinien być pasek tu. Ja natomiast mam tyle. Nad głową miejsce jest, no w sumie chyba tylko dlatego, że jest tu okno dachowe, które jest na tyle szerokie, że ja siedzę właściwie w oknie dachowym, więc szkoda, że nie da się zjechać troszkę niżej na fotelu. On ma regulację pionową, ale to jest regulacja pionowa właściwie tylko tylnej części tego siedziska, bo przednia część jest nieruchoma, jest zresztą bardzo krótka, popatrzcie, połowa uda jest w powietrzu. To jest taki Miniaturowy samochód na miasto dla może kogoś, kto ma mniej niż 2 metry. Może tak to ujmijmy i to będzie chyba najlepsze określenie. Jedna rzecz, która nie należy do części testu dwumetrowca, ale powiedzieć ją muszę, ujmuje mnie niesamowicie stylistyka tego samochodu. Może po części jest to kwestia Twojej konfiguracji, która jest naprawdę udana. Można powiedzieć, czuję miętę, tak? <laughs> Natomiast no, wszystkie te detale, obrotomierz, wyświetlacz, wszystkie przyciski, to wszystko jest takie z jednej strony dosyć tanio plastikowe, z drugiej strony samo patrzenie na to wszystko już sprawia przyjemność, więc ja rozumiem, że Fiat 500, chociaż ma swoje wady, wciąż jest popularny. Jest to samochód, na który po prostu miło popatrzeć. Przynajmniej jak siedzę na przednim fotelu, zaraz się okaże, co poczuję z tyłu. Sprawdźmy, ile miejsca jest z tyłu, a właściwie ile go nie ma, bo wiadomo, czym się to skończy. Musiałem zająć miejsce wchodząc przez prawe drzwi, dlatego że fotel, co prawda można go przechylić bardzo do przodu i przysunąć do przodu jeszcze bardziej i tutaj będę miał dostatecznie miejsce, żeby zająć miejsce z tyłu. Natomiast on nie pamięta tego ustawienia, z którego się ruszył, więc zostawiliśmy to tak, jak jest. Wsiadłem przez prawe drzwi, przez fotel, który został przesunięty maksymalnie do przodu. Wtedy dopiero mi się tyłek zmieścił w ogóle, tutaj naprawdę jest ciasno. I teraz popatrzcie, co się tutaj dzieje. O! Gotowe! No i to jest fotel z masażem tak zwany. Bo moje <laughs> kolana utopiły się dosłownie w fotelu o jakieś 10 centymetrów. Mam nadzieję, że nie zrobię dziury. <laughs> No, ale to jeszcze nie koniec zabawnych historii, dlatego że nad głową nie mam miejsca i to jest jeszcze ok. Ale zagłówek z tyłu masuje mi plecy mniej więcej w połowie. <laughs> To jest małe miejskie auto, nie dla dwumetrowców. Z całą pewnością koniec dowodu. Czego możemy się spodziewać po bagażniku w Fiacie 500? No tego, że jest. I pod tym względem wszystko jest w porządku. On tu rzeczywiście jest. Pewne rzeczy ma małe, na przykład pojemność. Pewne rzeczy ma duże, na przykład próg <laughs> załadunku. Nie jest to samochód do przewożenia szaf ani rowerów.
Zachar tutaj przedstawił same negatywy, ale ja powiem tak, ostatnio był koronawirus, nadal w sumie jest. Zakupy, zapasy miesięczne zmieścił, więc funkcje swoje spełnia. Torebki kobiece wejdą nawet 4, więc nie ma żadnego problemu. Po złożeniu foteli wejdzie nawet walizka na podróż, więc również nie ma żadnego problemu. No wydaje mi się, że po takim aucie nie ma co się spodziewać większych tutaj jakichś pojemności. Wydaje mi się, że jest wystarczający.
Jak ja dobrze pamiętam, jak jeździ Fiat 500, to on oczywiście świetnie wygląda, szczególnie na parkingu, kiedy musisz zrobić nawrotkę 180 stopni. Wtedy okazuje się, że on ma promień skrętu tankowca. Czy oni coś zmienili, czy ty nie zauważyłaś takiego lekkiego problemu?
Znaczy, jeżeli chodzi o to, że to jest też moje pierwsze auto, to ja nie mam tak porównania, żeby wiesz, tak jak ty tutaj no, jeździsz pewnie, nie wiem, trzema autami dziennie, to też tak nie mogę tego oceniać. Ale patrząc na to, jak się, że tak powiem, kręci Kią Sorento moich rodziców, to jest po prostu jakiś żart. Małe auto, a ciężko faktycznie nim ładnie obkręcić. Ale jest mały i chodziło mi o rozmiary, że łatwo nim wszędzie wycofać, łatwo nim wszędzie stanąć i to myślę, że jest plus dla kierowcy, który nie ma gdzieś tam doświadczenia. Chociaż to też jest czasami mylące, bo ja już miałam jedno, że tak powiem, przetarcie, bo sobie tak mówisz, no zmieszczę się, zmieszczę, a potem się okazuje, że się nie mieścisz, no i lądujesz w serwisie.
<laughs> Okej.
<laughs>
No właśnie, w serwisie samochód ma, tak jak mówisz, parę tysięcy kilometrów przejechanych.
Tak.
Miałaś już jakieś przygody, czy wylądowałaś tam z powodu przetarcia?
Niestety miałam przygody, na tydzień mi odebrali mojego Miętusa. Pożegnałam się z nim na lawecie, więc to nie było miłe doświadczenie dla mnie, kiedy dopiero drugi miesiąc jeździłam samochodem. Okazało się, że ktoś przy transporcie tych aut źle zamontował je na lawetę, podczas gdy jechały z tych do Krakowa i uszkodzili podwozie. Pękł korek od oleju, tam w misie cały się wylał i po prostu wyświetliły mi się ikony awarii silnika, właśnie wymiana oleju, wszystkie te ikonki. Ja się strasznie wtedy przestraszyłam, wjeżdżałam akurat na stację, takie drgania poczułam straszne w masce. No nie jest to przyjemne doświadczenie, wymienili to, nie mieli na stanie, więc dlatego to trwało tydzień, bo zamawiali części. Ale po tygodniu do mnie wrócił, no czy mam za złe, wiadomo, że mam za złe, ale no to chyba ciężko takiemu samochodzikowi, nie wiem, odmówić jego, wiesz.
Zresztą można by powiedzieć, że to był ludzki błąd, a nie zawiódł samochód, tylko
Tak, tak, nie kwestia mechaniki jakiejś tam już.
ktoś czegoś nie dopilnował.
Dokładnie.
Zastanawiam się, bo mówiłaś też o tym, że młody kierowca, że na parkingu czasem się daje zaskoczyć. Czy nie myślałaś o takim rozwiązaniu, że kupujesz jako pierwsze auto do nauki jakieś starsze, niekoniecznie nowe, uczysz się i załóżmy, że po roku zamieniasz na to auto marzeń, czy po prostu miłość do 500 była silniejsza i nie brałaś w ogóle używki pod uwagę?
Miałam strach, straszny miałam strach powiedzieć przede wszystkim później komuś, że nowe auto gdzieś tam już jest przetarte. To było straszne, właśnie strasznie się tego obawiałam, że w którymś momencie gdzieś go przetrę. I wiadomo, że w przypadku auta używanego to by było łatwiejsze do pogodzenia się z tym, ale tak jak teraz już w sumie wyszła pierwsza taka sytuacja, to wydaje mi się, że miałam to napięcie do tego pierwszego zderzenia z jakimś słupem. Jak już pierwsze zderzenie poszło, to mówię, nie jest tak źle, można to przeżyć, to też jest summa summarum rzecz materialna.
I wiadomo, że auto używane mniej szkoda, ale wydaje mi się, że no miłość do Fiata 500 zaślepiła mi oczy, jeśli o to chodzi. <laughs>
<laughs> A czy to jest miłość do Fiata 500, czy miłość do motoryzacji jako takiej? Bo zastanawiam się, jakim cudem wylądowałeś tutaj w programie.
Miłość do motoryzacji to jest wszystko <laughs> przez moje... Znaczy miłość. Na razie nie miłość, ale takie zauroczenie.
Okej.
<laughs> To jest wszystko przez mojego chłopaka, który jest, on tak, jak słyszy auto, to odwrót głowy, widzi auto, odwrót głowy, więc po prostu no wariat, jeśli o to chodzi. I to jest też śmieszna historia, jak zaczęłam <laughs> oglądać Zachara. Na początku nie oglądałam cię w ogóle jako tak, że patrzyłam na te filmy, tylko słuchałam i mówię, jaki ten pan ma piękny radiowy głos. I zawsze jak byłam po szkole, to jestem śpioch i potrzebowałam drzemki i mówię, włącz Zachara, to sobie usnę, no nie? I potem i tak spałam, spałam przy tych filmach, <laughs> przepraszam. Na początku tak spałam, spałam przy tych filmach, ale potem jak przestałam zasypiać i zaczęłam tego słuchać, to się okazało, że ciekawe rzeczy Zachar opowiada. I zaczęłam te testy potem już sama oglądać, no i potem właśnie mój chłopak się ze mnie śmiał. A potem tak wyszło, że w sumie mówię, mam automatycznego tego Fiata, nikt takiego na YouTubie nie pokazał, więc mówię, napiszę. Okazało się, że Zachar odpisał, no i oto tutaj jesteśmy. <laughs>
A wiesz, że ostatnio nagrałem bajkę na dobranoc dla dzieci?
No to właśnie mówię, ja mówię, a mi chłopak mówił, że nie, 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 że wymyślasz, a naprawdę głos radiowy, no do drzemek idealny. Więc jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, to ogólnie wydaje mi się, że ten samochód ma wiele wad, wiadomo, jeżeli chodzi o gdzieś tam skrzynię, która według mnie nie jest do końca dopracowana, ale mimo to łatwość prowadzenia i sposób właśnie w jaki się nim jeździ, wydaje mi się, że wszystko jednak jest na plus. Naprawdę są takie rzeczy tutaj, że każda kobieta, każda osoba początkująca, nie wiadomo jakie kto ma umiejętności jazdy, na pewno w tym aucie poczuje się komfortowo. Jeżeli chodzi stricte o skrzynię automatyczną, to bardziej się mówi o niej zautomatyzowane, to nie jest taki pełny automat. Mam na przykład hamulec ręczny zwykły, mogę się również przełączyć na tryb manualny rzekomo. Wtedy ja sama zmieniam biegi do góry, a w dół biegi redukują się same, auto redukuje samo. Jeżeli chodzi o działanie tej skrzyni tak stricte w kwestii tego, jak się tym autem jeździ, to bardzo nie lubię tego, jak zmienia się bieg jedynka, dwójka, trójka i czwórka. Bo z czwórki na piątkę już nie ma problemu, ale te wszystkie biegi od do czwórki to jest takie klepnięcie w plecy, które jest wyczuwalne, jest nieprzyjemne i wydaje mi się, że wielu osobom mogłoby to jednak przeszkadzać, jeżeli przyzwyczajone są do normalnego gdzieś tam działania skrzyni automatycznej. Miałam taki przypadek, kiedy odbierałam auto z serwisu. Pierwszy raz go wtedy widziałam w Krakowie na żywo, pierwszy raz to był mój taki no, jeden z szczęśliwszych dni w życiu, wiecie jak to jest. No i zepsuł mi ten dzień taki jeden pan, który do mnie podszedł, zapukał w okno, zapytał się mnie, czy widzę właśnie identyczne auto na lawecie, tam za mną. Powiedziałam, że tak widzę, a on zaczął mi opowiadać, że właśnie po 3 miesiącach jazdy, kiedy kupił auto żonie, skrzynia całkowicie do wymiany, że ta skrzynia automatyczna tutaj zautomatyzowana to tragedia, że też pani pojeździ 2 miesiące. No jakby ja rozumiem frustrację, tak, pana.
Związaną jednak z tym, że no wiadomo, że nie jest to przyjemne oddawać auto po tam kilku miesiącach do takiej dość poważnej naprawy. No ale zniszczył mi ten dzień i to też wpłynęło na moje takie teraz obawy związane z tą skrzynią. I to, że gdzieś tam nie mam takiego zaufania w 100%, że to jest dobry wybór. Ale ogólnie to działa dobrze, wydaje mi się płynnie. Nie ma jakichś większych, nie wiem, problemów. Jeżeli chodzi o dostosowanie mocy do jakby masy samochodu, to tak jak mówiłam wcześniej na początku, wydaje mi się, że właśnie wszystko jest wyważone tak, jak powinno być, że ta moc 69 koni wcale jakoś specjalnie nie przeszkadza w prowadzeniu tego samochodu. Wiadomo, że ja się ograniczam do wyprzedzania rowerzystów i kolumny pieszych i nie wyprzedzam jakichś, nie wiem, ciężarówek, bo uważam, że no, takim autem o takiej mocy byłoby to niebezpieczne. Ale ta moc właśnie nie przeszkadza ze względu na to, że auto ma małą masę, jeżdżę nim praktycznie ciągle sama, więc wydaje mi się, że 69 koni to wcale tutaj no to nie jest auto dla fanów motoryzacji sportowej. <laughs> Tyle na ten temat, myślę, mogę powiedzieć. Jeżeli chodzi o jazdę, to nie lubię również działania systemu start-stop. Jest on strasznie intensywny, strasznie taki, wybudza to auto w taki sposób dość nieprzyjemny dla kierowcy. Jeżeli mężczyźni tutaj dotrwali, to radzę ostrzec swoje dziewczyny, jak kupicie im ten samochód, właśnie przed tym systemem, że można się momentami przestraszyć, stojąc w korku. Ja go uruchamiam praktycznie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest już faktycznie taki korek, że po prostu mi to wybudzanie nie przeszkadza i wiem, że będę stała w korku przez następne 40 minut. Ale jeżeli chodzi o właśnie takie trasy, że trzeba gdzieś intensywnie ruszyć, to ten system start-stop ja totalnie wyłączam i nawet się nie zastanawiam nad jego użyciem. Ogólnie to auto jest bardzo łatwe do prowadzenia, ale mamy tutaj taki system tak zwany Trip City i to ułatwia nam prowadzenie jeszcze bardziej. System kierowniczy staje się wtedy no po prostu tak leciutki, że tutaj naprawdę dziecko by potrafiło prowadzić. Auto wtedy na parkingu no, jest dla nas mega, mega łatwe do wykonywania manewrów.
Jedno jest pewne, dotychczasowe moje kontakty z Fiatem 500 przebiegały oczywiście w atmosferze prasowej. <laughs> Wszystkie auta były z parku prasowego, więc miały mocniejsze silniki. 69-konną wersją nie miałem okazji jeździć, więc cóż. Będzie to mój debiut. Gazu! Powiedziałem gazu! Gazu poprosiłem. Dajesz! Jedynka. Zaraz hamulce jeszcze sprawdzimy. O Jezu, między jedynką a dwójką taka dziura w ciągu. I hamujemy.
Okej. <laughs> O, zgasło, proszę. Start, stop, zaświeciła się ikonka. Dobra. Mam zrobić w tym momencie jakąś przygazówkę, prawda? Więc dajmy neutral. Gazu. Uhuhu! 20 już na godzinę. 40. Cały czas pierwszy bieg. Jest! Zmiana biegu. 60 na liczniku. Droga się kończy. <laughs> Nawet to zgrabnie poszło. Opony piszczą, samochód się przechyla. Ja widziałem, że on ten test łosia tak zrobił. On to zrobił dobrze, no. Dobra, tu mam szerszy kawałek parkingu. Nawrotka. To już nie jest to samo, to skręca. Nie, to już nieaktualne. On się nadaje na miasto. Boże, ja przez tak wiele lat myślałem, że to jest samochód, który się nie nadaje na miasto. Błąd. A więc robimy to jeszcze raz, tak do kamery, że tak powiem. Tak, pomachamy do kamery. Nawroteczka. A widzicie, to pięknie wypisuje kółka. Zawsze mówiłem, co? Na miasto? Już to w pustyni nie znajdzie miejsca do nawrotki. Beznadziejna, dramatyczna skrzynia biegów, nie mogę z nią w ogóle jeździć. Start-stop nie jest taki zły, jak mówiłaś. Silnik, idealna perfekcja. Znaczy, ja też bym kupił swojej córce na pierwsze auto silnik o tej mocy. Niech sobie spokojnie jeździ, z szacunkiem do... Dokładnie, nie prowokuje. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i włączenia powiadomień o nowościach natychmiast po publikacji. Co więcej, powiadomię Cię nawet przed publikacją, bo na moim Facebooku i Instagramie zdradzam, co na kanale będzie dopiero za jakiś czas. Linki znajdziesz w opisie. W ramach podsumowania chciałbym Ci bardzo podziękować za to, że mogłem się przejechać tym samochodem, bo ja przez cały ten czas byłem przekonany, że paradoksalnie 500 do miasta się nie nadaje, dlatego że ma kosmicznie duży promień skrętu. Natomiast jedyne, co zostało tutaj z kosmosu, to jest, tak jak powiedziałem podczas wrażeń z jazdy, czyli jest to niezły sprzęt do trenowania kosmonautów, jak już w takim samochodzie będzie nimi rzucało i nie będą mieli choroby lokomocyjnej, to w kosmos też mogą lecieć. Więc jeśli o mnie chodzi, to samochód miejski fantastyczny, ale tylko nie bierzcie tej zautomatyzowanej skrzyni biegów, tylko nie to. Cała reszta jest super. A jak Ty oceniasz ten samochód po krótkim okresie używania, ale mimo wszystko, czy Twoim zdaniem wybór był trafiony i czy konfiguracja była trafiona, czy coś byś dołożyła albo odjęła?
Wybór jak najbardziej trafiony, jestem super zadowolona i już myślę zaprzyjaźniona z tym miętuchem. Wydaje mi się, że ta skrzynia może faktycznie powinna być przemyślana jeszcze 3 razy, zanim była kupiona. Faktycznie jej działanie może być czasami przeszkadzające, ale generalnie wydaje mi się, że nie chciałabym jeździć z manualem, dlatego też miał być Fiat 500, no to był taki jedyny wybór. Myślę, że nie zmieniłabym go na ten moment na inne auto.
I to jest najlepsze, kiedy człowiek coś wybierze, po jakimś czasie jak pojeździ, wciąż jest do tego przekonany, to znaczy, że wybór był dobry. Bardzo dziękuję za zaprezentowanie auta, podziękowanie również dla Was za obejrzenie tego filmu.
Dziękuję.
Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!